Twój jest świat, twymi braćmi są ludzie, których dzieli wiele rzek. Ludzi dzieli ogrom własnych spraw, jak obca rzeka pośród nas. Chociaż co dzień mijasz znane twarze, oczy wzajemnie poznają, każdy stoi gdzieś na drugim brzegu.
Sobecka Teresa, przyjechałam z Boguszyna, mam 18 lat i startuję w Miss Polonia 2010 Ziemi Leszczyńskiej. Interesuję się śpiewem, śpiewam od 5 lat, uczę się i zdobywam nagrody.
Dlaczego nie budujesz mostów, które złączą nas? Dlaczego nie budujesz mostów, by zjednoczyć świat?
Teresa ogólnie jest bardzo wesołą osobą, uśmiechniętą, nieraz jest troszkę wrażliwa. Spojrzenie ma trochę też takie diabelcze, nieraz jest ostra. Dogadujemy się dobrze, ogólnie o Miss dowiedziała się tam na internecie, zawsze też ją to interesowało. Też trochę było takiego mojego pomysłu, żeby tam poszła. No, oceniam ją, nie chcę zapeszyć, ale ma duże szanse i nawet żeby nie miała, to tak i tak dla mnie jest najładniejsza i kocham ją.
Dlaczego nie budujesz mostów, abyśmy byli jedno, a ziemia była cząstką nieba?
A moją drugą pasją jest fotografowanie przyrody. Jak już mówiłam, bardzo lubię śpiewać. Moim największym osiągnięciem jest Grand Prix, które dostałam w Pogorzeli. Moim marzeniem, jak każdej kobiety, jest być kochaną. Na co dzień chodzę do szkoły, uczę się nie najgorzej. Mam nadzieję, że udział w tym konkursie nauczy mnie czegoś dobrego. Pewności siebie nabiorę i będę miała więcej w sobie jakiegoś luzu. Zapraszam na galę 20 lutego. Trzymajcie za mnie kciuki. Mam nadzieję, że będziecie na mnie głosować.